Widzowie, w dzisiejszym odcinku jedziemy sadzić ziemniaczki. Już mamy kwiecień. Mamy kwiecień, także jedziemy tutaj po sadzarkę. Sadzarkę, przyznam się, kupiłem, bo nie miałem. Kupiłem ją używaną. Przydałby się jej remont, pomalować ją ładnie, nie wiem, no, jakiś taki zielony, czerwony, coś takiego, nie? Bo ona ogólnie taka trochę, no, taka no, taka szara, brzydka, taka mi się trochę nie podoba. Ja byłem tu wam pokazać. Zaprezentuję. Tak się z ruskim prezentuje. Sadzę ruskim, no bo to ruski, nie? No tak, ona jest szara, mi się nie podoba. Mi się nie podoba szara. Także może się ją uda pomalować. Ale najpierw <clears throat> załadujemy sadzarkę. Najpierw załadujemy sadzarkę ziemniakami. Także ja jak załaduję, no to zobaczymy się na polu. Także zaraz się widzimy. Dobra, jestem. Musiałem sobie kupić ziemniaki, bo mi nie wystarczyło. Cała sadzarka. Tak, to jest to, co myśleliście. Fiat 125P. To jest właśnie mój Fiacik. Kupiłem sobie go niedawno. No, jest zadbany. Dałem ile dałem, ale dałem, warto, bo mi się podoba. Także palimy ruskiego i będziemy próbować coś tu pajacować. Jest, no tyle będę sadził. Zapytacie się mnie pewnie, po co sadzisz? Ja sadzę po to na handel, nie? Na sprzedaż. Tutaj. O, puść. Polowe. Nie, szosowe. Nie, reduktorem redukcyjnym. A czego to? Nie, tego. O! Tak myślę, że 4 na godzinę będzie takie realistyczne, tak mi się wydaje.
<clears throat> Trochę to krzywo idzie, no ale ja już nic nie poradzę. Dobra. Także sobie tu posadzimy ziemniaki. No fest to idzie, fest, oporowo. Opór. Także. Posadzimy sobie ziemniaki, no i będziemy czekać aż do września na wykopki. Poczekamy sobie trochę, no ale tak już to jest. Wydaje mi się, że jakoś tak... No nie, no chyba mi się wydaje, no ale dobra. Tutaj cyk, cyk. Sobie posadzimy. <clears throat> Jest kawałek, jeszcze kawałek, no dosłownie nie wiem, no kilka rzędów będzie koło, tam za owcami mam taki kawałek se zorałem. No ale to taki dosłownie mały kawałeczek. Nawet to idzie, także zobaczymy się za chwilę, jak skończę tu, bo nie chcę was zanudzać przecież, nie? Zaraz się widzimy, jak skończę. No i dobra, <clears throat> jestem posadzony. Niestety nie do końca, bo mi ziemniaków brakło. Ale to już tam trudno. Mam 8%. Mam 8, 14 litrów, nie? Mogę to jedynie poprzeczniaka sobie zrobić. To mnie jedynie uszczęśliwi, ale tak jest to już pełnego rzęda niestety nie zrobię. Chociaż nie, no nie zrobię. Na pewno nie ma szans. Także poprzeczniaka sobie jedynie zrobię i to mnie musi uszczęśliwić, ale okej, nie jest źle, nie jest źle. No i dobra, koniec. Jedziemy do domu.
Poloneza, nie, Boże, nie Poloneza, no po Fiacika za chwilę wrócę. I piątka. I opór. Ale idzie. No, także ziemniaki posadzone. Tam na dole za owcami w sumie nawet nie mam pomysłu, co bym mógł posadzić. No ale coś tam się może posadzi. Jeszcze nie wiem nawet co, ale może się coś posadzi. Tutaj jest <clears throat> miejsce sadzarki. Ona sobie tutaj stoi i czeka na remont, czeka na <clears throat> odmalowywanie, nie? A wiecie, padła taka decyzja, że sprzedaję trzydziestkę, bo mam 60 mam i trzydziestka idzie na sprzedaż. Ona idzie na sprzedaż, także zostaje mi tylko 60. I no i moja bestyjka czerwona. Kupiłem 60, bo była po fajnej cenie, z turem. Tur i widły do bel były. Musiałem sobie teraz kupić widły, no paleciaka takiego, nie? Do tam, no. Także trzydziestka idzie. Pa, pa, pa. No ale mam 60, także to mi wystarczy. <clears throat> Może się kiedyś 60 sprzeda i kupi inny ciągnik, albo będzie więcej pieniędzy, to się kupi nowy ciągnik, nowy, jakiś mocniejszy, albo do 60 się po prostu napęd 4x4 dołoży. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Ale najpierw 30 się jeszcze przejedziemy do takiego miejsca, do takiego handlarza. No i ten handlarz właśnie tam 30 weźmie. No i tak to wygląda. Tak to wygląda i nosa. Muszę sobie 30 zatankować, bo mi zaraz zdechnie. Mi zaraz tutaj zdechnie i tyle wystarczy. W sumie 3 litry mi zostało, to już wszystko wleję. Kolego. Coś tu będę patyczkował.
No i trzydziestka posłużyła chwilę, ale opuszczę moją gospodarkę i jedzie na sprzedaż. No okej, to jedziemy na miejsce, to się zobaczymy. Także trzymajcie się, do za chwilę. No i dobra, jesteśmy na miejscu. Prawie jesteśmy na miejscu już. Tutaj trzydziestka zostawiamy i się z nią żegnamy. Tylko gdzie ją zostawić? Ja ją chyba miałem zostawić gdzieś tam z tyłu, czy gdzieś tutaj? Tutaj chyba pod tą wiatką. Tak, tutaj miałem ją zostawić. Pod dachem. No i dobra, trzydziestka. To już koniec. Także trzymaj się i no. I powodzenia, żebyś służyła w innym gospodarstwie. Nara. Na razie. Nara. Także idziemy tutaj pogadać i znowu cięcie, także zaraz się widzimy. Dobra. Wszystko jest gotowe. <clears throat> Także trzydziestka zostaje. Bramę zamykamy. Także trzydziestka na razie. Także idziemy. Idziemy po Fiacika. Co? Co mi się tu pokazało? No, nie wiem. No, nie wiem. Tutaj bramę zamykamy. Tak jak możecie zobaczyć, tu stoi jakiś traktor na sprzedaż, tam jakiś opryskiwacz, tu coś. Kultywator jakiś, jakaś, no, nie wiem co to. Jakaś talerzówka, głębosz, nie wiem. Coś typu nowszego. Także tutaj trochę sobie takim truptem pobiegniemy. Także dzięki widzowie za oglądanie. No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Także trzymajcie się i do następnego. Na razie, cześć.